Pozytywna roots reggae wibracja, że tak powiem. W moim sercu leci całą noc i cały dzień. Grają! Reggae muzyka duszy dotyka, że tak powiem.
Wszystko co najlepsze przynosisz mi ty, dajesz mi radość życia i ocierasz łzy. I już na zawsze chcę być z tobą, bo jesteś moją lepszą połową. Wszystko co najlepsze przynosisz mi ty, dajesz mi radość życia i ocierasz łzy. A już na zawsze chcę być z tobą, bo jesteś moją lepszą połową. Mijają dni i mijają z tobą lata, każdy dzień następnym to dla mnie ważna data. Choć życie nie jest łatwe, ale ciągle figle płata. Twoje dźwięki są jak dla mojego serca łata. I a posłuchaj kochanie, zawsze byłaś i będziesz dla mnie na pierwszym planie. Nie obchodzi mnie zawistnych ludzi gadanie, być zawsze przy tobie to moje zadanie, yeah. Wszystko co najlepsze przynosisz mi ty, dajesz mi radość życia i ocierasz łzy. I już na zawsze chcę być z tobą, bo jesteś moją lepszą połową. Wszystko co najlepsze przynosisz mi ty, dajesz mi radość życia i ocierasz łzy. A już na zawsze chcę być z tobą, bo jesteś moją lepszą połową. I kiedy zamykam oczy, ciągle w moim sercu grasz. Kiedy jestem przy tobie, cały świat należy do nas. I od kiedy usłyszałem cię pierwszy raz, jesteś moim ogniem, nie pozwolę, żeby zgasł. Jej, nie tracę nadziei, że będą kiedyś lepsze dni. Moje serce pełne melodii i emocji. Uwierz mi, że jedyne o czym marzę, spędzić każdy dzień mojego życia z tobą w parze, yeah. Wszystko co najlepsze przynosisz mi ty, dajesz mi radość życia i ocierasz łzy. I już na zawsze chcę być z tobą, bo jesteś moją lepszą połową. Wszystko co najlepsze przynosisz mi ty, dajesz mi radość życia i ocierasz łzy. A już na zawsze chcę być z tobą, bo jesteś moją lepszą połową.
Ta muzyka jest jak studnia pełna radości, to ona nam daje nadzieję na lepsze dni.
Late to apologize. You burnt that bridge a million times, a million tries. You play with fire every time we touch. My fingers burn. I just want that love, don't leave me hurt. I can feel the rush when we ignite. 'Cause every time we touch, every time we touch, I feel that fire.
You know sparks gon' fly every time you look into my eyes. All it takes is one small match to light. 'Cause once we feel the flame, we'll never die.
You burnt that bridge a million times, a million tries, play with fire. Every time we touch, my fingers burn. I just want that love, don't leave me hurt. I can feel the rush when we ignite. 'Cause every time we touch, every time we touch, I feel that fire.